Zaczęła się wiosna i zaczęły się dylematy. Zobaczcie, jakie mam dylematy włóczkowe w kwietniu. Cześć, tu Najpiękniejsza. Witam Cię na moim kanale. Ja jestem Gosia, a to jest kanał Knit Najpiękniejsza. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, co skończyłam, co udało mi się narzucić na druty i jaki mam progres, jeśli chodzi o projekty, które zaczęłam, niektóre z nich w zeszłym roku, niektóre niedawno. Zapraszam. Jedynym projektem, który ukończyłam od ostatniego razu, jest Hype Stripe Sweater i wygląda on tak. Ja może wstanę, to Wam pokażę, jak on się tutaj prezentuje. Jest to sweter od Weroniki Limberg, znanej jako Kutowa Kika. I ten sweter był w mojej biblioteczce już jakiś czas i czekał. Posiadałam niektóre z tych włóczek, które tutaj już wykorzystałam i chciałam właśnie użyć je do jakiegoś innego projektu. Możecie zauważyć, że to jest takie połączenie włóczek, jakie już użyłam w tym swetrze, czyli Late Cardigan od Kriabei, ale tutaj mamy sweter, a tam był cardigan, więc jest to też całkowicie inna tak konstrukcja swetra, tak zwany drop shoulders. Zaczynamy właśnie od panelu tego tylniego, później nabieramy oczka na przód, prawy, lewy, czy lewy, prawy, chyba tak. Łączymy, przerabiamy do pach, łączymy, dziergamy w dół i jest to sweter w paski, czyli robienie tego swetra to jest przyjemność, ponieważ on śmiga na tych drutach. Tak szybko się robi ten sweter, że jest to aż zadziwiające. Jedyną trudnością i troszeczkę takim monotonnym etapem jest zrobienie ściągacza, bo ściągacz jest zrobiony rzędami, oczkami przekręconymi. Jest to prawie 10 cm tego ściągacza na obydwa rękawy i właśnie tutaj na dole. Więc zajmuje to trochę czasu, ale Jak to się mówi, krok po kroku i da się to wszystko skończyć i ogarnąć. Więc zrobiłam ten sweter z włóczki w większości Daisy od Dropsa, czyli ten kolor off-white, kolor niebieski, kolor czerwony, różowy, a ten zielony tutaj to jest Peruvian Highland Wool od Filcolany. One mają zbliżoną gramaturę, więc idealnie tutaj pasują. Tak, wiem, Daisy od Dropsa się mechaci i pewnie będzie się mechacić. Byłam już w pracy w tym swetrze i powiem Wam, <laughs> że całe krzesło było białe. Nie wiem, może jestem tak bardzo ruchliwa na tym krześle, <laughs> ale też myślę, że ta Daisy jest taka, że będzie zostawiać trochę kłaków wszędzie. Ale ja byłam na to przygotowana i jestem świadoma tego. Golarka czeka, w razie czego będziemy golić i poprawiać ten sweterek. Zrobiłam go w rozmiarze M i powiem Wam, że zużyłam jakieś prawie jeden motek mniej właśnie tego głównego koloru niż projektantka. Nie wiem, czy ja dziergam jakoś bardzo ścisło, bo w większości przypadków ja zużywam mniej włóczki niż projektantki, niż jest zalecane. I to nie, że 20 gram czy 30, czasami 50, czasami nawet 70. Więc nie wiem. Nie wiem. Ale nie jest to za mały sweterek. Znając już Daisy, bo robiłam inne sweterki z Daisy, wiem, że ona się rozciąga i że rękawy właśnie rozciągnęły się sporo. Wydaje mi się, że miałam różnicę chyba 2 albo 3 centymetrów, jeśli chodzi o tutaj o ciałko i chyba też ze 2 centymetry, jeśli chodzi o rękawy. Więc taki urok Daisy. Na moim Ravelry znajdziecie wszystkie szczegóły, jeśli chodzi właśnie o ten sweter, jaki kolor, ile zużyłam danego koloru. I jak widzicie, zrobiłam go właśnie w takiej kolejności, że tutaj zrobiłam różowy, niebieski i czerwony i na rękawach zrobiłam zielony i czerwony. Początkowy zamysł był troszkę inny, że wykorzystam jeszcze jeden kolor, ale ostatecznie on w ogóle nie pasował, ten kolor. To właśnie był ten kolor taki merlot. On był za ciemny. On w ogóle nie był w tej samej tonacji co te kolory, więc stwierdziłam, że po prostu powtórzę ten czerwony tutaj na rękawie i będzie to wyglądać super.
I w taki oto sposób gadałam 5 minut o jednym swetrze. <laughs> Ale sweterek jest jak najbardziej wart polecenia. Jeżeli chcecie taki zrobić, polecam. A teraz przejdźmy do tego, co tam się dzieje u mnie na drutach. Więc jak skończyłam już ten sweter, został mi jeden projekt, tak? Możecie bić brawo. <laughs> Jeden projekt na drutach, ale on nie był samotny za długo. Myślę, że może 1 albo 2 dni. <laughs> I narzuciłam kolejną rzecz. Ale przejdźmy do tego projektu. I jest to moja Poppy Tee, która sobie powolutku rośnie. Ona tak sobie rośnie, nie za dużo, nie za szybko. Myślę, że teraz właśnie będzie ten czas, gdzie trochę przyspieszę z tą Poppy Tee. Postaram się wydziergać. Nie powiem, że do końca kwietnia. Myślę, że tak do końca maja, żeby była już gotowa, bo jednak to są druty 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3,5 milimetra. Przerabia się to trochę długo, tak? Ten jersey nie jest dla mnie <laughs> zachęcający, ale to już wiecie. Więc jest ona na takim etapie. Połączyłam, oddzieliłam body, oddzieliłam rękawki, więc rękawki są już oddzielnie i teraz będę przerabiać właśnie tutaj całe ciałko. I jest to włóczka już wspomniana tyle razy, Lana Gatto VIP Merino z kaszmirem. Zakupiona stacjonarnie w sklepie Biferno w Krakowie. Mam jeszcze 3 motki. Tutaj mam jeszcze większą połowę i działam sobie powoli z Poppy Tee. Powiem Wam, że ja bardzo lubię, jak Petit Knit rozpisuje te wzory. Są one jasne, klarowne. Są do tego filmiki. Naprawdę nie potrzebujesz więcej. Jeżeli coś jest niezrozumiałe, to znaczy się, że Ty się zamotałaś <laughs> gdzieś. Ja już miałam tak nieraz, czytam coś i myślę, że nie rozumiem, że w ogóle nie potrafię sobie tego wyobrazić. Ale przechodzę do tego momentu i nagle te wszystkie wątpliwości się rozmywają. I myślę, że właśnie to jest najlepsze w tym naszym dzierganiu, że czasami coś wydaje się takie nieosiągalne, takie trudne i skomplikowane, ale tak naprawdę, kiedy my dojdziemy już do tego momentu, to nagle jest ten moment, a to wygląda tak i tak, to powinnam zrobić w taki czy inny sposób. I myślę, że to jest takie satysfakcjonujące. Dobrze, to była moja Poppy Tee, która sobie tutaj rośnie powolutku.
Kolejnym projektem, który już Wam pokazałam Wam ostatnio w moich planach i inspiracjach, jest najsłynniejszy projekt na Ravelry. I jest to Ranunculus. Tak, ja Wam pokażę te wszystkie tutaj wzorki ładnie, zrobię Wam przebitki, żebyście widzieli, bo ostatnio pokazałam i tak bardzo, bardzo słuszny komentarz, że nie widać. <laughs> No nie widać, bo nie widać, bo to jest czarna włóczka. Ale postaram się Wam zrobić właśnie przebitki z tą bluzeczką i jest to, jak już powiedziałam, najsłynniejszy projekt na Ravelry. Dziergany od góry do dołu. Tutaj właśnie w okrążenia robimy rzędy skrócone. I dalej właśnie przerabiamy ten taki ażur, który wydaje się prosty, a tak naprawdę nie jest. Powiem Wam, że ja musiałam wejść na stronę Ravelry i tam są podane linki do filmików, żeby niektóre właśnie z tych tutaj ażurów zrobić. Ale bardzo fajne, bo to jest zawsze coś nowego, czego się nauczyłam, robiąc ten wzór. Więc teraz robię do końca body i ono będzie dłuższe niż tam projektantka to zaleca, bo ja bym chciała właśnie, żeby to była właśnie taka bardziej bluzeczka letnia. Zobaczę, ile mi wystarczy włóczki, jak skończę body, czy będę robiła dłuższe rękawki, czy krótsze. Ale to wszystko zdecyduję. Właśnie uświadomiłam sobie, że włożyłam tą czarną włóczkę do woreczka, w którym był moher i teraz wszędzie mam te niebieskie kłaki. <laughs> Ale wracając do włóczki. Jest to włóczka Alter Ego i to jest bawełna merceryzowana i w 150 gramach tutaj jest 385 metrów. W próbkę się oczywiście nie wstrzeliłam, ale tutaj do pewnego momentu robi się według jednego wzoru i później dopiero, jeśli chodzi właśnie tutaj rozdzielenie na rękawy i tak dalej, tam już dodajemy odpowiednią ilość oczek w zależności od rozmiaru, na który się zdecydowaliśmy. Więc ja już mierzyłam ten sweterek, tą bluzeczkę i jest ok. Jest właśnie troszeczkę bardziej przylegająca. Myślę, że po wypraniu jeszcze to się bardziej rozluźni, ale jest rewelacyjna, jest piękna, jest cudowna. Ten wzór tutaj jest taki uroczy, taki romantyczny. I myślę właśnie, że w tym kolorze jak najbardziej mi się sprawdzi właśnie na jakieś takie letnie, letnie wyjścia. To jest Ranunculus i on sobie rośnie. Bardzo bym chciała skończyć ten sweterek, tą bluzeczkę do targów w Krakowie, bo w zeszłym roku byłam w swetrze i powiem Wam, było gorąco. Myślę, że w tej bawełnianej bluzeczce będzie idealnie i trzymajcie kciuki, żeby mi się udało. A właśnie, kto z Was wybiera się na targi? Z kim się widzę w Krakowie? Dajcie znać w komentarzu. Przejdźmy do kolejnego projektu. Kolejnym projektem, a bardziej początkiem projektu jest coś takiego. Postanowiłam wydziergać top. Tak po prostu z głowy. I dopiero zaczęłam. I jest to... Boże, to wygląda tak. Wygląda tak. <laughs> Będzie to top z takimi niewielkimi, takimi ażurowymi paseczkami. Więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czy w ogóle starczy mi włóczki. Jest to włóczka Performance Genesis, 100% bawełna. W 50 gramach mamy 110 metrów. I właśnie nie wiem, czy mi to wystarczy, bo mam 4 motki. Więc zobaczymy, czy uda mi się cokolwiek z tego zrobić. No ale nic, myślę, że po prostu jak wydziergam jeden motek, będę w stanie oszacować, czy wystarczy mi, czy nie. A jak nie, to coś innego z tego zrobimy. Więc to jest taki projekcik na drutach, który sobie tutaj w międzyczasie dziergam. Co jeszcze mam na drutach? Niewiele. Tak właściwie zrobiłam dwie próbki, bo planuję zrobić jeszcze dwa inne projekty, na pewno tej wiosny. I pierwszym projektem też będzie top i będzie to top z włóczki Bell od Dropsa w tym takim petrolowym, pięknym kolorze. Jest to kolor numer 17. Bardzo polecam ten kolor. Jest on naprawdę Bardzo twarzowy i myślę, że wielu z nas będzie on pasował. Z delikatnym takim melanżem, bo jest to tak bel, czyli połączenie bawełny, wiskozy i lnu, więc będziemy widzieć właśnie te trzy włókna tutaj. Wyprałam już to, zablokowałam i naprawdę jest ekstra. Tylko zacząć dziergać, a jak widzicie, troszeczkę tego mam, troszkę trzeba skończyć i dopiero przejść do kolejnego projektu, ale jak na ten moment bardzo fajnie to wygląda. Myślę, że nawet lepiej niż się spodziewałam, bo myślałam, że właśnie ten taki melanż będzie za duży, a nie jest. I mam jeszcze jedną próbkę. Mam jeszcze jedną próbkę, którą zrobiłam, bo jak Wam ostatnio mówiłam właśnie w tym moim filmiku na temat planów i inspiracji, że posiadam ten moher od Bishes Bushes Legro Silk and Mohair i mam 4 motki tego moheru. W 50 gramach znajduje się 148 metrów, więc to jest taki bardziej grubszy moher. Bardzo prawdopodobnie to jest coś jak balerina. Nigdy baleriny nie miałam, ale właśnie ona też jest właśnie taka grubsza. Ale z tego, co tutaj nam, <coughs> przepraszam, producent mówi, że to jest Mulberry Silk and Super Kid Mohair. Jeśli chodzi o te Super Kid Mohair, to co oni tutaj piszą na tych moherach, a co jest w rzeczywistości, jeżeli wejdziemy na stronę, jest napisane, że Super Kid Mohair tutaj, na opakowaniu, a tak naprawdę to jest Kid Mohair. Czyli tak jest super, bo jest bardzo mięciutki, ale nie do końca tak, jak oni to nazywają. Może to oni traktują jako nazwę własną. Niemniej jednak jest to bardzo, bardzo przyjemny moher, który tworzy właśnie taki piękną strukturę z włosem. Ja muszę Wam nagrać filmik i pokazać, jak to wygląda, bo wydaje mi się, że jest bardzo fajny i nie traci tych włosów, bo robiłam tą próbkę i naprawdę on nie za bardzo się tak pylił wszędzie. I nie, te kłaki nie latały.
Jak w innych moherach. Więc jest naprawdę bardzo przyjemny. No ale to jest, tak, to jest kid mohair, więc nie ma co się dziwić. Byłabym rozczarowana, jeżeli byłby drapiący. Tutaj podają, że ta włóczka jest produkowana made in Italy, ale to jest tylko produkcja, tak? Bo silk, czyli jedwab, jest z Chin, a mohair jest z RPA. I dowiedziałam się, że właśnie RPA jest największym producentem moheru. Produkuje ponad 51% produkcji światowej, więc wow, nie wiedziałam. Taka ciekawostka. I oczywiście Chiny są największym producentem jedwabiu, tak? Więc tutaj kolejna ciekawostka. Jestem ciekawa, jeśli chodzi o produkcję jedwabiu, no bo to są Chiny, tak? Nie ukrywajmy, że oni mają inne regulacje niż my, więc mam nadzieję, że te firmy bardzo dobrze sprawdzają, w jaki sposób ten jedwab jest pozyskiwany. I mam 4 motki tego moheru i nie wystarczy mi to na żaden sweterek ani kardigan, ale już niedługo, czyli to będzie teraz w przyszłości, wybieram się tutaj na targi Swiss Yarn Festival, czyli tutaj targi właśnie w Szwajcarii i mam nadzieję, że ta firma będzie miała ten moher i że dokupię jeszcze 2 motki i zrobię fajny sweterek z tego, bo myślę, że właśnie taki kolor i sweterek na drutach 4,5-5 milimetrów będzie idealny dla tej włóczki, więc dam Wam znać, może jak będę edytować ten film, to już będę wiedzieć, czy mam ten moher, czy nie mam. Nie jest to tani moher, bo kosztuje chyba 18 euro za 50 gram. No ale moher od Pasquali kosztuje 70 zł, czyli bardzo podobnie, więc nie ma tutaj jakiejś strasznej, strasznej tragedii. <laughs> Więc to jest moja ostatnia próbka, którą zrobiłam, która też właśnie, którą muszę wyprać, bo ta nie jest wyprana, więc zobaczymy, jak będzie ten moherek się zachowywał. I mam nadzieję, że uda mi się zdobyć ten moher i będę dziergać sweter z moheru. Nie ma żadnych zakupów, bo nic nie kupiłam, <laughs> ale już za kilka dni Wybieram się na właśnie Swiss Yarn Festival i tam planuję kupić właśnie ten moher, jeżeli będzie dostępny, ale też zobaczyć, czy może są właśnie jakieś inne marki, które mają jakieś fajne letnie włóczki, to może coś zakupię. No i oczywiście nasz krakowski jarmark, który już niedługo, więc macie swoją listę zakupów zrobioną, bo ja mam. Myślę, że kupię parę włóczek, ale też nie będę szaleć. Myślę, że postawię na taki właśnie towarzyski jarmark, żeby spotkać się z Wami, z osobami, które mnie tutaj oglądają, ale też z innymi koleżankami, które dziergają i nagrywają, czy są na Instagramie. Więc nie mogę się doczekać obydwu tych festiwali, więc trzymajcie kciuki, żebym nie popłynęła i nie poszła z torbami po właśnie tych dwóch włóczkowych festiwalach, które szykują się w kwietniu. Później chyba zrobimy bana na włóczki do września. Może to jest dobry pomysł. W tym momencie chciałabym Ci podziękować za to, że tutaj ze mną jesteś. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, zachęcam do subskrypcji i widzimy się w kolejnym filmiku. Do zobaczenia. Pa! Wasza najpiękniejsza.